Dzień dobry, dzień dobry. Krótka relacja z ptaszarni. Mamy pierwsze potomstwo. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Za chwileczkę Wam pokażę. Tutaj też mamy gagatka, <laughs> który ma 5 czy 6 jajeczek. 6 jajeczek, ale <clears throat> najlepsze jest tutaj. Najlepsze jest tutaj. <laughs> Tu jest 5 młodych zeberek. Ale najedzone to śpią. <laughs> Takie puszyste kuleczki. Puchate. <laughs> Także tak to wygląda. Mama się już tam niecierpliwi. I tata tam jest. Tam też mamy. Tu w tej budce prowizorycznej z kartonu, bo takie dałem. Też mamy jajeczka. Też jest 5 jajek. Także liczę na udane lęgi. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego dobrego.